Cześć. Cześć dziubasu. Cześć dziubasu. Hejka mordki, dzisiaj zrobimy taki krótki film instruktażowy. Ogólnie już go nagrałem troszeczkę wcześniej, znaczy się dzisiaj, ale kilka minut wcześniej, bo to trzeba było zrobić od razu z rana, jak pies idzie siku. E, pokażemy wam, jak, jak my, jaki mamy sposób na to, żeby pobrać jej siuśki do badania. Trzeba po prostu wziąć taki jakiś płaski pojemnik. My akurat wzięliśmy takie po lodach, <laughs> pusty po lodach, umyte, wyparzony. I trzeba w tym momencie, kiedy Birma się tam czai, żeby zrobić jakieś siusiu, trzeba podłożyć ten pojemnik w odpowiednie miejsce, tak żeby ją nie, no wiecie o co chodzi, żeby ją nie zdekoncentrować, wiecie jak to jest, ale tak, żeby, żeby zrobiła siku. No i zaraz wam to pokażę, jak to wygląda w naszym przypadku. Oczywiście no pojemnik kupiony w aptece też na siuśki, taki zwykły, na mocz. No i tyle. I później trzeba to zawieźć do weterynarza, żeby zrobili badania. Także zaraz wam pokażę, jak to wygląda. To musi być szybko zrobione. No rób, rób. Super. Dobry pies. Ej, teraz czekaj. Tak. Czekaj. Zostaw. Nie wolno. Halo. Tak, to są twoje siurki. No i mamy siurki. I teraz wam pokażę, jak to trzeba. Co, co dalej? <laughs> Dobra. No i teraz bierzemy kubeczek. Taki, co kupujecie w aptece. No i przelewamy, nie? Tyle starczy. Reszta do trowy. No i gotowe. I można jechać i zawieźć na badania. A my, mordo, chodź. Idziemy na spacerek, tak? Oczywiście jak dostaniemy wyniki badań tego moczu oraz krwi, bo jeszcze krew zrobimy, no to damy znać, jak tam, jak tam zdrowie Birminy.